Witam wszystkich, zapraszam na czytanko dla raka na marzec. Jakie energie, jakie wydarzenia, co tutaj karty chciałyby pokazać w najbliższym czasie na miesiąc marzec dla raka? Pamiętajcie, rozkład ogólny, więc nie będzie rezonował z każdym. Weźcie tylko to, co będzie dla Was. Troszkę tu jakiś smuteczek jest, jakby mm, zadziewały się rzeczy takie, takie trudne wokół jakiejś relacji, w której e, no, wieje jakimś chłodem. Jest taka nocka, ktoś jest bardzo zmęczony, taki wyczerpany i tak się gdzieś pokłada, on się kładzie spać, on chce odpocząć i mm, tutaj też te sprawy sercowe są jakieś e, takie ciężkie. Tu tęsknota, smutek, brak, jakieś rozdarte serca. Ktoś jest taki rozczarowany. E, tutaj, no, albo ktoś kogoś z czymś okłamuje. Jakby tu gdzieś jest, nie wiem, ja tu czuję jakieś energie trzecie. Specyficzna sytuacja, bo jakby tu był związek jakiś taki, no, długoterminowy. I tutaj wkradają się mm, energie takie niepożądane są, bo, bo tu przemyka jakiś ogień, jakiś płomień, który, mm, który powoduje zamęt, powoduje ferment. Tu jest e, smutek spowodowany jakąś sytuacją, gdzie, gdzie jest nieciekawie i to kogoś wyczerpuje. Nie ma tu jakiejś prawdy, ktoś pogrywa nieuczciwie.
Tak pod osłoną nocy, no on stara się, mm, bardzo chciałby tutaj ktoś zdobyć coś. Ktoś tak czegoś bardzo pragnie, że potrafi posunąć się bardzo daleko. Tu ktoś nie ma odcięcia od jakiejś osoby, od jakiejś osoby. No między tu jakimiś osobami nie ma odcięcia energetycznego. Tu jest bardzo, e, bardzo ogniście. Tu jest jakieś e, takie sprzężenie pomiędzy nimi. Jakiś taki zamęt. Ja, tu jest jakby tłoczno, albo za dużo ludzi, albo sytuacja jest no jakaś y, ciężkawa na najbliższe tygodnie. No, ja nie wiem, czy to tak typowo rak, czy może osoby wokół niego, no to może być różnie. Nie bierzcie tego tak e, dosadnie do siebie, ale czas, e, w którym bardzo ktoś potrzebuje od czegoś odpocząć, zdystansować się od jakichś ciężkich rzeczy, no bo tak tu jest e, boleśnie jakoś. Bardzo boleśnie. I tak przemyka się taka, taka kobieta tutaj jest, ona jest taka płomienna, taka... Hmm, no nie da się jej nie zauważyć, nie da się jej nie poczuć. Tu jest jakiś ogień. Dziwne, bo tutaj się tak dwa światy zderzają ze sobą, to się jeszcze tak te karty ułożyły. Bardzo dużo e, może być, e, jeśli chodzi o informacje, o kontakt, tak dużo może zadziać się w eterze, mogą być jakieś ważne informacje wypływać, dużo tych informacji, mogą być różnego rodzaju takie intensywne rozmowy, takie no nawet e, takie ostrzejsze, ale ktoś taki jest, czuję, że wieje wiatr bardzo. Tam wszystko się rusza, wiatr jest bardzo silny i, i ten wiatr nie jest dla kogoś przyjemny. Tu jest poczucie jakiegoś osamotnienia, poczucie dużego chłodu, ale dziwne to jest, bo z jednej strony jest chłód, zmęczenie, takie mm, wycieńczenie czyjeś, nie, serce takie gdzieś zagubione, jakiś taki smutek, żal, a z, gdzieś z drugiej strony to się zderza z jakimś, z jakimś ogniem. I tu jest niezdrowa bardzo sytuacja, bo tutaj ktoś nie jest od kogoś uwolniony, tu nie ma jakiegoś odcięcia, co ma bardzo duże znaczenie, bo jakby jakieś osoby są gdzieś w oddali.
od siebie, ale bardzo ich łączy wielka siła, wiara i nie wiem, jak to nazwać. Oni to czują coś, oni oboje wiedzą, o co to chodzi. Czują takie energie ze sobą do siebie, nie uwolnili się od siebie. I to się zderza z jakimś zimnym światem, z jakimś czymś e, zupełnie innym. Dwa światy tu są. I bardzo wieje i jest bardzo dużo chłodu. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.